Jeżeli zastanawiacie się, co jest do roboty w Throne and Liberty, no to ten film jest właśnie dla Was, ale to nie jest materiał o takim typowym daily, jakichś sztuczkach stosowanych, tylko o ogólnym zarysie kontentu P V E i P V P, czyli tego po prostu, co, e, tam w grze można sobie porobić. Film o daily takim typowym będzie, ale bliżej m, samej premiery. E, zaczynajmy. Na samym początku przygody Throne and Liberty zaczynacie na pierwszym poziomie, e, od samego początku, początku, początku. Em, e, do tego, m, aby wylewelować m, waszą postać do maksymalnego pięćdziesiątego poziomu, e, musicie wykonywać główny wątek fabularny. Jeżeli chcecie sobie to sprawdzić w grze, jak to wygląda, no to możecie kliknąć literkę J albo F dziesięć, wejść do głównego menu i po prostu wyklikać, mm, kodeks.
샌드웜 은신처에 있는 부화장에 놈들이 나온다고 하던데 혹시 본 적 있으시오?
Główny wątek fabularny składa się z dziesięciu rozdziałów i to one dają właśnie expa, tak? Te questy, które wykonujecie w ramach głównego wątku fabularnego, dają wam expa. I w tym miejscu chciałem powiedzieć, że misje poboczne tego expa nie dają, ale to nieprawda, ponieważ proces levelowania znowu się zmienił. I my, e, najprawdopodobniej z racji tego, że nasza europejska wersja ma być możliwie najbardziej, jak się da, zbliżona do wersji koreańskiej, to będziemy właśnie levelować tym najnowszym, e, sposobem, tym najnowszym leveling, e, procesem, który zdążyłem dla Was, e, przerobić, e, i dobić kolejną postać do pięćdziesiątego, mm, poziomu. Więc teraz ten proces levelowania odbywa się poprzez wykonywanie głównego wątku fabularnego i w momencie, gdy będziecie tracić, e, główny wątek fabularny, no to będziecie musieli w takim razie, e, zrobić misje poboczne. Misje poboczne, e, Tedal's Tower, e, jakieś inne m, aktywności, które wokół Was się dzieją. Do Was oczywiście, e, będzie należał ten wybór, czy będziecie, e, wykonywać misje poboczne w trakcie robienia głównego wątku fabularnego, czy tak jak ja będziecie biec najdalej jak się da z głównym wątkiem fabularnym i potem będziecie wybierać się w kierunku misji pobocznych. Tak? Do tego oczywiście także appendiksy. Appendiksy, czyli takie dodatkowe misje, które są w głównym wątku fabularnym i dla mnie to są takie misje, które są a la tutorialem. One mają, e, jaśniejszy niebieski kolor i je również musicie wykonywać, tak? Z kolei, z kolei misje poboczne to są te misje, e, oznaczone kolorem niebieskim, tak? Więc tutaj miksujecie po prostu, mm, e, te, e, trzy rodzaje misji, aby móc sobie swobodnie levelować. Sam poradnik, e, co do levelowania, jak levelowałem tą postać, oczywiście ukaże się na tym kanale, ale nieco bliżej premiery. Dziękuję i zapraszam z powrotem do materiału. Dobrze, dalej. E, questów więcej, więcej, jeszcze raz więcej. Gdy rozpoczniecie swoją przygodę, zapoznacie się bardzo szybko z kontrakt managerem. Mm, I tutaj taka drobna uwaga, jeżeli tego filmu o daily nie będziecie oglądać, e, nie wykonujcie tych, e, kontraktów, e, zbyt dużo. E, Wykonajcie tylko tyle, ile każą wam questy. Chyba że tam będziecie mieli jakąś swoją taktykę na levelowanie, la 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 la, ale to już jest szerszy temat. Tak czy inaczej, starajcie się zostawić jak najwięcej kontraktów na maksymalny level, żeby odbierać, e, najlepsze nagrodę, w sensie nagrody w największych liczbach. E, tak wygląda panel tych kontraktów, to są misje, e, które wybieracie sobie na podstawie tego, co potrzebujecie tak na dobrą sprawę. E, jeżeli nic nie potrzebujecie, a wybraliście już jeden quest, możecie sobie to odświeżyć e, i nowa lista kontraktów wam się załaduje. Mm. Dalej mamy jeszcze kontrakt Coin Merchanta, czyli taki sklepik za coiny, które dostajemy z tych kontraktów, ale to też jest taki temat do zagłębienia się dla samego daily. Następny temat to weekly kontrakty, czyli kolejne questy, z tym, że to są questy na otwarte dungeony. Weekly kontrakty kupujecie u Sundries Merchantów, którzy są rozmieszczeni we wszystkich miastach w grze, mniejszych bądź też większych miasteczkach i w różnych miejscach mapy są różne kontrakty na te otwarte dungi, więc trzeba sobie przeskoczyć po prostu po jakichś trzech miejscach, żeby te wszystkie kontrakty zebrać. Tak, raz w tygodniu możecie zakupić sześć, ja mam tutaj akurat tego N P C wykupiono już wszystkie. No i to są kontrakty, które dają konkretne nagrody, tak? Znowu paczki, które dają fioletowe nagrody, mamy jakieś ore do wytwarzania growstone'ów, czyli upgrade'owania naszych itemów, paczek z runami, czy tam po prostu przerabiania na lepsze oraz Abyss Currency, za które możemy kupić sobie konkretne skrzynki z itemami. Ale to też są takie tematy już bardziej związane z progresją. Na temat progresji będzie także osobny film. Przy okazji kontraktów, czyli tamtego N P C-a, tutaj wam jeszcze dodam, gdybyście pominęli w jakiś sposób ten film o daily, pamiętajcie, że tam mogą być również takie misje z fioletowymi paczkami, z których mogą polecieć przedmioty i warto się na nie po prostu czaić, ponieważ z nich również mogą polecieć scrolle na weekly quest, tak, czyli na te otwarte dungeony. A skoro przy otwartych dungeonach jesteśmy, no to warto włączyć mapę i je po prostu pokazać, jak je rozróżnić na mapie. To są takie bramy. Bramy, tutaj macie też dopisany, jest dopisek Peace, nie bez powodu, ponieważ otwarte dungeony mogą być pokojowe albo w P V P. W nocy, na trzydzieści minut nocy, te otwarte dungeony zmieniają się w strefy P V P, gdzie można się po prostu trzaskać jak szalony. Jest tak, że te dungi się różnią od siebie, raz, że są w różnych miejscach mapy, są tam różne potwory, mają różne, e, różne ilości pięter. Weźmy sobie na przykład Sleus, który ma sześć pięter i każde z tych, każde to piętro jest inne, schodzi się głębiej, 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 naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Natomiast są jeszcze takie różnice, że na przykład Sleus zamyka swoje wrota na noc, nie można się tam dostać, więc jak ktoś padnie w takim dungeonie w nocy, to już tam nie wróci. Z kolei Sordoma To jest wyspa, która odblokowuje się już tam gdzieś na samym końcu milestone, na samym końcu przygody Throne and Liberty i tutaj nocą pojawiają się skrzynki. Skrzynki, o które walczymy, z których wyciągamy konkretne nagrody, ale to też jest do materiału o samej progresji postaci. Klikając na takiego dungeona możecie też sobie sprawdzić, jak te piętra wyglądają, to po pierwsze, no i po drugie, jakich mamy tam przeciwników i co możemy z nich zdobyć. Więc jest to dosyć przydatne, ale myślę, że również pojawi się film o takiej pełnej nawigacji po Throne and Liberty i wam dokładnie to wszystko przedstawię. Kolejny temat do wykonywania kontentu P V E. P V P już pierwszy był, więc zapamiętajcie, to otwarte dungeony. Co-op dungeony. Dungeony, które są dungeonami zamkniętymi dla sześciu graczy. Klasycznie pokonujemy jakichś przeciwników, dochodzimy, mamy po drodze mini-bossów, dochodzimy do tego ostatniego bossa, który ma konkretne mechaniki. Na samym początku waszej przygody będziecie mieli do pokonania dwudziesty, trzydziesty i czterdziesty level. To już drobny tip, raczej nie traćcie punktów dla otwartych dungeonów, bo uwaga, od, przepraszam, dla zamkniętych dungeonów, bo zamknięte dungeony również są limitowane w tej grze. I jeżeli wypstrykacie się z punktów na tych niskopoziomowych dungeonach, no to nie będziecie mieli na start na te wysokopoziomowe dungeony. Tak, tych punktów na serwerach koreańskich dostajemy dziewięćset codziennie. Z tego tytułu, że tutaj mamy tier drugi dungeonów, o których za chwilę też troszeczkę opowiem. U nas będziemy dostawali tych punktów mniej, ponieważ bodajże sześćset, ponieważ nasz dung T jeden tieru pierwszego zużywa trzysta kontrakt tokenów, a nie czterysta pięćdziesiąt, tak jak robią to dungeony tieru drugiego. Po prostu mamy mieć możliwość codziennie wykonania takich dwóch dungeonów. Te punkty oczywiście rosną, one się sumują, nie musicie wykonywać tego codziennie. Będziecie mogli sobie powiedzmy zebrać te punkty i zrobić wszystkie dungeony, nie wiem, na koniec tygodnia, w weekend. Teraz wyłączę moją kamerę, żeby wam pokazać dalej, jak to wygląda. Podstawowe dungeony, trzech bossów, ale raczej wykonujecie tylko do questa ten pierwszy Specter Abyss. Później mamy znowu tych trzech bossów w postaci na pięćdziesiątym poziomie, z tym, że same dungeony się zmieniają, zmienia się układ dungeona, dochodzą nowe mechaniki do bossów, robi się nieco ciężej, no i dochodzi trzech nowych przeciwników. Wszystkie te dungeony mają do zdobycia konkretne nagrody, które chcecie. Których chcecie, więc będziecie to robić. Ale uwaga, w tej grze Bossowie, w szczególności na samym początku waszej przygody, to nie są bossowie, do których podchodzicie na łapu, cep, na łapu capu i bez problemu je robicie. To są bossowie, którzy mają mechaniki, konkretne mechaniki, które trzeba wykonywać. Jeżeli nie będziecie ich wykonywać, to będziecie padać. Ci bossowie, te, te dungi zostały znacząco znerfione względem tego, co było na start w wersji koreańskiej, ale w dalszym ciągu będą potrafiły was zaskoczyć. I teraz tak. Na serwerach koreańskich mamy też coś takiego jak dungi tieru drugiego. Ja podejrzewam, że u nas w Europie tych dungów tieru drugiego nie będzie. To są trudniejsze, trudniejsze opcje dungów z nowymi przeciwnikami. Tak, oczywiście trzech przeciwników się powtarza, aczkolwiek oni są, no powiedzmy, podrasowani, ponieważ w zasadzie chyba Island of Terror można przyjąć, że jest trudniejszy od dungeona T jeden. Z kolei tutaj Shakarux czy Turka będą tymi opcjami łatwiejszymi, jeżeli oczywiście macie wystarczająco dużo combat power. Tak, w grze występuje combat power, ale nie na takiej zasadzie, że są przedmioty i na przedmiocie jest item power wpisany i im wyższy item power, tym lepszy przedmiot. Tutaj po prostu ten combat power jakby informuje cię o tym, jak jesteś silny i odblokowuje jakiś tam content. Ale to też nie jest tam jakiś, jakiś, jakiś bardzo ciężki temat. Dalej na serwerach koreańskich coś, czego u nas raczej też na premierę samą nie będzie, są jeszcze dungi challenge'owe, które można wykonywać bez limitów. Robicie je jak leci. Chcecie zrobić je nie wiadomo ile razy danego dnia, zrobicie i tutaj to są takie dungi z dodatkowymi modyfikacjami, z których wyciągacie sobie runy, ale to też te, te runy to jest temat na film o samej progresji, więc tutaj o tym zbyt wiele mówić nie chcę. Dobrze, mamy to, to, to i to. Kolejny temat to sekretne dungeony. Sekretne dungeony to jest taka jakby wieża z bossami. Wieża z bossami, która ma dwadzieścia pięter i oczywiście za jednym podejściem tego nie zrobicie. Te walki z bossami są trudniejsze, łatwiejsze. Mam wrażenie, że zostało to też troszeczkę ponerfione względem koreańskiej premiery, ale jest to, jest to ciekawe, oczywiście fajne do zrobienia raz. Później również macie tygodniowe kontrakty na tą, tę wieżyczkę, żeby podejść i jakiegoś bossa pokonać. Do tego jest Gate of Infinity. Tutaj znowu ci bossowie się przewijają z tego Tidal Tower, z tym, że e, tutaj walczycie z nimi mm, w rankingach. Tak? Jeżeli chcecie być e, mistrzem w swoim rankingu, no to musicie jakiegoś bossa pokonać w jak najkrótszym czasie.
Dobra, e, to mamy, to mamy, więc przejdźmy sobie teraz przez e, Vienta Village e, do mm, tematów związanych z gildią, ponieważ gra jest nastawiona na rozgrywkę gildyjną i ja wam to będę przy każdej możliwej e, okazji powtarzał. Jak myślicie, że będziecie grali sobie solo i będzie super, tak, no przez chwilę będzie fajnie, ale gwarantuję wam, że to wy będziecie tymi graczami, którzy pierwszy, pierwsi z gry zrezygnują, ponieważ mm, finalnie gildia, rozgrywka gildyjna, content gildyjny, e, P V P gildyjne, to jest to, po co gra się w Throne and Liberty. Mm, Gildie mają swoje mm, bazy e, i w tych bazach mamy portal. Portal do em, wejścia na raid gildyjny. Em, Gildyjnym, e, gi- jako gildyjne rajdy mm, mamy world bossów. E, Bossów, którzy normalnie pojawiają się e, w otwartym e, świecie, z którymi, z którymi możemy walczyć. Za chwilę Wam e, przedstawię cały panel, jak tych bossów się wyszukuje. I tutaj mm, tych, e, tych guild raidów macie do wykonania tygodniowo daną liczbę, w zależności od tego, jaki macie poziom gildii. Tak? Więc wy pracujecie na to, żeby ten level gildyjny bić, yy, wykonujecie questy gildyjne, mm, wy, jesteście aktywni, wykonujecie eventy w otwartym świecie tak, aby mieć jak największe te punkty dla samej gildii, żeby podbijać level, bo dzięki temu będziecie odblokowywać mm, yy, konkretnych kolejnych bossów mm, oraz yy, większe liczby tych bossów do, mm, do robienia. E, Tak, oczywiście ci bossowie również są zamknięci za milestone'ami, czyli za tą ogólną progresją w grze. Mm, I jeżeli na przykład e, wasza gildia będzie miała poziom dwudziesty, zanim ogólna progresja serwerowa odblokuje Corneliusa, no to wy tego Corneliusa nie będziecie mogli mm, w gildii robić, tak? To jest y, takie e, podcinanie skrzydeł dla tych graczy e, najbardziej hardkorowych, którzy mogą spędzić w grze po szesnaście godzin dziennie przez cztery miesiące. E, To jest taki ukłon w kierunku gracza casualowego, który może grać nieco mniej. Ale to nie jest gra taka, wiecie, że ona tutaj w stu procentach casualowa, bo jednak troszeczkę pograć trzeba, przynajmniej już na, tym, na tych późniejszych etapach, gdy tych aktywności jest nieco, nieco e, więcej. Dobrze, mamy Guild Raid, e, mamy omówioną e, tak pokrótce gildię, mamy tutaj jakieś questy, wykonujemy konkretne aktywności dla samej gildii. Wyjdźmy stąd, żebym mógł wrócić do mapy i żebym mógł wam pokazać resztę konkretnych aktywności, które będziecie sobie wykonywać. Skoro nawiązałem już do bossów, no to omówmy ich w otwartym świecie. W grze znajduje się coś takiego jak kalendarz. I tak wiem, że mojej kamery nie ma, ponieważ nie chcę, żeby wam zasłaniała informację tego, co, co się tutaj dzieje. W kalendarzu macie przedstawione eventy oraz bossów. I teraz tak, eventy dzielą się na P V P i P V E i bossowie również dzielą się na P V P i P V E.
Moim zdaniem mm, i eventy, i bossowie, to ta opcja P V P jest fajną opcją. No niestety, ale bossowie w opcji P V E to są po prostu takie gąbki na damage. Oczywiście w początkowej fazie gry, gdy wejdziecie do Throne Liberty pierwszy raz, to będziecie na tych world bossach padać, ale zauważycie, że bardzo, ale to bardzo szybko, jak tylko zaczniecie upgrade'ować swój sprzęt, no to przestaniecie padać, a to będą tylko i wyłącznie gąbki na damage. Będziecie podchodzić i w peace mode zbijać takiego bossa w parę minut yy, i biec dalej. Nic ciekawego. Tak naprawdę, naprawdę finalnie nie ma w tym nic e, ciekawego. Natomiast bossowie w opcji P V P, no tu już jest fajna zabawa, ponieważ jednocześnie walczycie z bossem i z innymi graczami, z innymi gildiami, innymi sojuszami. E, no i ten sojusz, który e, wbije w tego bossa najwięcej damage'u, no to on po prostu jakby zgarnia większość nagród, więc da się tam, są też sztuczki na wywipowanie wszystkich przeciwników z areny z bossem, ponieważ bossowie mają swoje areny, na których się walczy i wtedy cały loot zgarnia ta ekipa, która przy, w danym momencie jest przy bossie. Więc tak, ten, ten temat P V P na bossach jest mega fajny. Jeżeli natomiast chodzi o eventy, ich jest kilka, kilkanaście w zasadzie, z tym, że no na początku gry, gdy te wszystkie eventy nie są odblokowane, mamy do dyspozycji jeden czy dwa, więc nie ma jakiejś kosmicznej różnorodności. Też na początku bodajże nie będzie eventów P V P, dopiero tam po iluś godzinach czy po którymś dniu to się wszystko zacznie uruchamiać. Tak czy inaczej, eventy mamy gildyjne, eventy mamy Dominion i to są te eventy P V P, eventy mamy pokojowe i mamy też eventy kooperacyjne. Eventy kooperacyjne to po prostu razem mamy wykonywać konkretne aktywności na eventach. Eventy gildyjne to są eventy P V P, gdzie walczymy z innymi gildiami o to, żeby być numerem jeden w rankingu i zyskać punkty gildyjne. Dominion eventy to są eventy P V P, gdzie wchodzimy sobie na event i jesteśmy dołączani do jednej z trzech drużyn, czerwona, zielona albo niebieska. Tam możemy się łączyć w party i walczyć z innymi graczami. To są bardzo fajne eventy, jeżeli chodzi o punkty aktywności, gorąco polecam je wykonywać. No i te peace eventy, gdzie tak naprawdę bijecie mobki, zbieracie kryształki, oddajecie i kto więcej tych kryształków zbierze, ten jest y, najlepszy, tak? I zgarnia najlepsze nagrody. Aczkolwiek te nagrody na eventach zostały znacząco znerfione i teraz dostajemy punkty aktywności, dostajemy jakieś konsumable i dostajemy paczkę run. Y, Więc one nie są tak potężne jak kiedyś. Kiedyś dosta-, dostawaliśmy mandarynki, dostawaliśmy takie rzeczy do upgrade'owania skilli, teraz tego nie ma, więc jeżeli na taki event nie pójdziecie, to też jakoś bardzo dużo nie tracicie. No chyba że wasza gildia walczy o top jeden i potrzebujecie tych punktów aktywności mieć jak najwięcej. No to wtedy jest to pełna jechanka i raczej będziecie musieli każdy taki event odwiedzać, ale to w przypadku, gdy wasza gildia chce być numerem jeden i tam na końcu milestone'ów chce przejąć po prostu zamek i być po tej stronie broniącej, ale to już jest taki temat też na dalszą rzecz. Chociaż w zasadzie, skoro jesteśmy przy temacie zamku, no to mamy Stoneguard Castle. Pozwolicie, że się przeteleportuję w tamte rejony. Mam troszeczkę zmienione ustawienia graficzne. O ustawieniach graficznych też wam zrobię film. Już tam bliżej, bliżej samej premiery, bo ja to ustawienia graficzne cały czas na Korei testuję. Siege to jest coś, co pojawia nam się na samym końcu milestone'ów. Milestone'y to jest temat, o którym powinienem wam powiedzieć na samym początku, ale powiem wam teraz. Mamy progresję świata i po prostu co kilka godzin na początku, potem co kilka dni odblokowują się konkretne rzeczy, dynamiczne eventy, bossowie, mm, rodzaje eventów, e, konkretne otwarte dungeony, e, archbossowie. O archbossach też zaraz wam opowiem. I tak dalej, i tak dalej. I na samym końcu tych milestone'ów jest Siege, czyli walka o stolicę. Dokładnie o ten zamek, o Stoneguard Castle. Czy zamków będzie więcej w przyszłości w grze? Tak, będzie ich więcej w przyszłości w grze. Na razie mamy jeden zamek. I tutaj ten cały teren generalnie to jest jedno wielkie pole bitwy. Ten Siege jest w otwartym świecie, każdy może tutaj wejść, z tym, że po stronie broniących jest właśnie ta gildia z tym sojuszem, którzy są numerem jeden, tak? Czyli gildia numer jeden dostaje zamek, ona ma go obronić, a inne gildie o ten zamek próbują zawalczyć. Czy udaje się przejmować takie zamki? Zdecydowanie tak. Udaje się takie zamki przejąć. Czy jest to łatwe? Oczywiście, że nie. Tak czy inaczej walka jest naprawdę epicka. Jest, jest to walka zergów i dlatego ja również polecam być w dobrej, zorganizowanej gildii, w dobrym sojuszu, żeby powalczyć o to, bo jest fajnie, to jest, to jest, to jest spoko, spoko zabawa. Kolejny temat to Riftstone'y i Boonstone'y, moi drodzy, czyli takie jakby notki, takie małe, małe flagi, które tutaj widzicie, one również odblokowują się wraz z nowymi milestone'ami, ich będzie coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i to jest zabawa dla gildii, tak zwane G V G. Na początku oczywiście trzeba taki Boonstone albo Riftstone sobie przejąć, a potem po prostu go bronimy. Bronimy go w takiej, w takiej opcji, że ktoś nam wypowiada wojnę jakby o ten, o ten Riftstone albo Boonstone i wtedy musimy się przed daną gildią po prostu obronić.
Te Riftstone i Boonstone występują również w opcji cross serwerowej, tak? Czyli jeżeli ktoś z innego serwera posiada taki Riftstone Talus, no to co jakiś czas mamy z tymi innymi graczami z innego serwera wojnę, gildię na gildię o dodatkowe nagrody. Taka oto mm, ciekawostka. E, Riftstone'y dają nam e, konkretną, konkretną e, nagrodę w postaci e, jakiejś pasywki oraz dają nam dostęp do e, jednego World Bossa dodatkowego, w tym przypadku jest to Talus, e, z kolei tu jest chyba Boonstone. Boonstone po prostu daje nam dodatkową opcję do jakichś pasywnych umiejętności. Tak czy inaczej, kolejny temat związany z P V P. Dobrze, Siege, Boonstone, Riftstone mamy, więc teraz na szybko jeszcze areny trzy na trzy. Areny trzy na trzy w grze występują, mamy je w opcji friendly meczy i normalnych rankingowych. Areny w dalszym ciągu są w fazie przebudowy, więc to, jaka jest forma tego teraz, jest kompletnie nieistotna, po prostu wchodzimy trzy na trzy, walczymy. Zasady są bardzo kiepskie, więc nawet tego nie chcę za bardzo omawiać. To jest temat, który będzie przerabiany na pewno w przyszłości i będziemy mieli to finalnie w kompletnie innej wersji. Na pewno tutaj pojawiła, pojawia się pytanie wśród niektórych głów, czy są battlegroundy, czyli takie powiedzmy dwadzieścia na dwadzieścia, jak battlegroundy, do których możemy sobie po prostu wejść z buta, czy też rajdy. Nie gildyjne, tylko zwykłe rajdy. Nie i nie. Nie ma tych rzeczy. Ale te rzeczy zostały gdzieś tam zapowiedziane przez N C Soft i one w grze się pojawią. Podejrzewam, że dopiero po wprowadzeniu kolejnego regionu, po wprowadzeniu regionu Talandre, który już w momencie, gdy wy oglądacie ten film, to ten region jest odblokowany na serwerach koreańskich. Myślę, że dopiero po tym coś nam się tutaj zacznie pokazywać. No dobrze. To moja twarz się też pokazuje. Ogólny zarys kontentu P V E i P V P macie przedstawiony. To nie jest film, w którym omówiłem wam pełną progresję postaci. To jak upgrade'ujemy, o traitach, o zdobywaniu jakichś tam konkretnych rzeczy. O tym filmy się pojawią. Po prostu, żeby wchodząc w szczegóły tamtych elementów, będę musiał spędzić nieco więcej czasu nad jednym konkretnym elementem, myślę, że około dziesięciu czy nawet piętnastu minut, żeby dosłownie, dosadnie wyjaśnić wam wszystko. Ale mam nadzieję, że teraz już wiecie, chociaż troszeczkę wiecie, co jest do roboty i czy wam się to podoba. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć, cześć!